Dzień dobry Polsko, dzień dobry z Tajwanu, dzień dobry z Tajpej. Witamy wieczorem w ten piękny, piękny, chociaż już ciemny wieczór. U nas po godzinie 18. No i coś zerwało w tamtej transmisji. Trzeba było zacząć od nowa. Jak widzicie, jesteśmy na takim deptaku, gdzie sobie ludzie tutaj spacerują, spacerują, handlują. Chociaż patrz, tu się zrobiło dużo, dużo wolniej. Dużo mniej ludzi. Słuchajcie, i wszędzie, wszędzie tutaj są dostępne takie automaty. Idę do środka, co? Wejdę. Zobaczcie, co tu się dzieje, co tu się wydarza. No takie po prostu królestwo gier i tego jest wszędzie pełno. Powiem wam, że co kawałeczek, co dosłownie 50 metrów można zobaczyć takie automaty i oni po prostu nawalają tutaj bez żadnego ale. Słuchajcie, i ta młodzież, dzieci, dorośli przegrywają kasę, bo czy komuś tutaj się udało jeszcze cokolwiek wyciągnąć, to trudno <laughs> powiedzieć. Ale słuchajcie, tak samo dzieci tutaj, jak i dorośli, wszyscy po prostu grają w automaty. Wszyscy grają w automaty. A tutaj ze mną jest nasza, wasza ukochana reporterka, a moja ukochana żona. No to idziemy razem, zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. I jak to wszystko tu wygląda? Elegancko. Cieplutko. Dzisiaj było, tak jak już mówiliśmy wcześniej, 40 stopni odczuwalna temperatura. No to 40 stopni to jest jednak ciepło, nie, Martynko? Idziemy w prawo.
No, było czuć na skórze.
Tak jest, na skórze było czuć. Tam jest, ty patrz, trochę rzadziej jest, co? To całe centrum?
Tak, to jakby tam było centrum, w tamtą stronę.
Tak jest. Tak jest. Tam, gdzie byliśmy na tej pierwszej części naszej relacji, było centrum i tam było dużo, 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 dużo więcej ludzi. Zobaczymy tutaj pana, jak walnie zaraz. Ile punktów? 500, 600 i prawie 700. Słowo prawie robi tutaj różnicę, no bo jednak troszkę brakuje. I są takie zabezpieczenia, żeby tutaj nie włazić, na rowerach, czy na rowerach, motorami nie wjeżdżać. No i oczywiście drugie miejsce, szaleństwo, szaleństwo, można sobie pograć. Tak to tutaj wygląda, tak i tutaj mamy klimat. No i co? Gimnastyka o poranku. Proszę bardzo, tutaj rano, jak żeśmy byli na spacerze niedaleko, to powiem wam, że wszyscy ćwiczą. Wszyscy ćwiczą. Ludzie starsi. Co tu jest? Ty, na siłownię nie chcesz, Martynka? Czy to sklep bardziej? Jak myślisz?
No trudno powiedzieć, może być sklep, może być siłownia.
Wszystko w jednym. Co, ale myśmy chyba zeszli z głównego szlaku, co?
No, musimy się cofnąć, wiesz?
Idziemy z powrotem tam w tłum ludzi?
Tak.
Dobra, to idziemy tutaj, tam. Przejdziemy prawo, lewo i za chwileczkę wracamy na główny szlak. Automaty na automatach, na automatach automaty. Wszędzie pełno, wszędzie pełno hazardowych rzeczy. Co? Zobacz, w następnym miejscu.
I w następnym miejscu, i w następnym miejscu. Czekaj, musiałbym tu nagrać kawałek do tego. Wiesz do czego? Do filmu, że tutaj byliśmy i potem po prostu zrobić linka do transmisji, żeby ludzie, którzy będą oglądali film, mogli bez problemu sobie to potem zobaczyć na transmisji jeszcze, jakby ktoś był zainteresowany oczywiście. Jakby ktoś oczywiście był zainteresowany. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Zobaczcie, jak ta ulica tutaj wygląda w nocy. No to jest po prostu niesamowity widok. Niesamowity, wszystko pięknie oświetlone. Reklamy tutaj walą po oczach, a najlepsze są te wszystkie ich maskotki, te wszystkie ich animki. Tego wszystkiego jest tutaj full. Naprawdę, to na każdym rogu. Wszędzie, gdzie się nie obejrzysz, są jakieś aminki. Pani tutaj proponuje, żebyś sobie weszła do nich i zobaczyła, co tam ciekawego mają. <laughs> No to zapraszają. Tutaj oczywiście automatów od groma i ciut, sklepów telefonicznych, sklepów z gadżetami. No i tutaj się chyba zaczyna ten wielki ścisk ludzki, co?
Tak, bo to jest pomiędzy tymi ulicami, wiesz?
Tak. Dokładnie. I tam właśnie, tam za tą ulicą już zobaczcie, co się dzieje.
Takie centrum.
Zobaczcie, co tam się dzieje. Ile tam jest ludzi. No to jest szok. No dobra, ale wszystkich, którzy tutaj teraz są u nas na kanale, zapraszamy do live'a, którego opis jest w linku, żebyście mogli zobaczyć, jak myśmy sobie tutaj spacerowali po tych ulicach. Dobra, to wracamy do live'a, jesteśmy z powrotem, a wszyscy ci, którzy będą oglądali film, będą mogli sobie bez żadnego problemu wrócić tutaj za chwileczkę i za chwileczkę mówię, po oglądnięciu filmu wrócić i obejrzeć sobie tego live'a. Witamy wszystkich, witamy bardzo serdecznie. Czy to jest Tajlandia? Nie, nie, to jest Tajwan. To jest Tajwan. I to zielone? Tak, mamy zielone, 21 sekund.
Tak, zielone.
To jest Tajwan, a dokładnie Tajpej. Dokładnie Tajpej. Chociaż jest tu też 7-Eleven, jakby ktoś potrzebował.
To 7-Eleven jest w całej Azji.
<laughs> No tak, ale...
Mniejsze, większe, zatowarowane bardziej, mniej zatowarowane, ale wszędzie.
Dokładnie, dokładnie. Tutaj są akurat zatowarowane średnio i na przykład tutaj nie mają czego? Nie mają, tak jest, nie ma tostów.
No tostów.
Nie ma tostów, jakby ktoś był fanem tostów 7-Eleven, no to niestety w Tajwanie się tego nie kupi. A zobaczcie, my jesteśmy na takiej dzielnicy rozrywkowej akurat dzisiaj. Dzisiaj, tak jak już mówiłem wcześniej na poprzednim live'ie, który nam tutaj się wyłączył, to jest dzisiaj święto narodowe. Dzisiaj jest duże święto narodowe. Dzisiaj pół miasta było zamknięte, był przemarsz wojsk, pan prezydent tu podnosił jakąś flagę, oni tu mają dzisiaj wielką uroczystość. Także dzisiaj mieli dzień wolny. U nich 10 października, to jak u nas 11 listopada. U nich 10-10, u nas 11-11. Także <laughs> mamy coś wspólnego z nimi. I tutaj gdzieś wyczytaliśmy, dowiedzieliśmy się, że bardzo wielu lekarzy w ogóle, którzy tutaj leczą, uczą się w ogóle w polskich szkołach. Także uczyli się gdzieś Teta, tak jest, tak jest.
Polskich
Tutaj naleśniczki. Jakie są ceny, jakby zapytacie? No 30 dolarów. 30 dolarów, ale 30 dolarów tutaj.
To tak 4 zł, niecałe 4 zł taki naleśnik wychodzi.
Dokładnie, tak jak Martynka mówi. No bo tu trzeba pamiętać, że te dolary to nie są dolary amerykańskie, tylko to są dolary tajwańskie.
Tak. Nowe tajwańskie, bo one tak się różnią, nowe tajwańskie.
Czyli jeden... Tak jest. Nowe tajwańskie, tak? Nowe tajwańskie. I to jest tak, że 10 dolarów to jest 12 zł. 10 do...
10 dolarów to jest złoty 20.
Aha, 10 dolarów to złotych 20. Dobrze, 100 dolarów to 12 zł, tak?
Tak jest.
Poczekaj, co tu gość pokazuje? O, patrz. Takie rzeczy, takie rzeczy. Nie wiem za bardzo, co on mówi.
Nie słyszę, bo jest za głośno.
<laughs> Dobra, idziemy dalej. My się przejdziemy tutaj dalej, pokażemy wam, jak to wygląda tutaj. No takie są sklepy tutaj, zobaczcie, wszystko na wierzchu. Nikt tutaj niczego nie pilnuje. Mówią, że Tajwan jest bardzo bezpiecznym miejscem. No, jaka jest prawda, to powiemy wam po 2 tygodniach, kiedy po 2 tygodniach będziemy stąd wyjeżdżać. Jeszcze będziemy tu 2 tygodnie, a potem lecimy na następną wyspę. No i potem jeszcze, jak Pan Bóg pozwoli, na następną. Także do marca powinniśmy gdzieś marzec, kwiecień, maj nawet.
A co marzec, kwiecień? Marzec, kwiecień to mamy zaplanowane tak wstępnie.
A to mamy wstępnie zaplanowane.
Wstępnie mamy Japonię i Koreę na marzec, kwiecień.
Tak, bo pani szła, szła i zdecydowała się stanąć. No. Wstępnie mamy zaplanowane, no tak, no mówię, do marca, kwietnia, może maja będziemy tutaj gdzieś w Azji się kręcili.
Wstępnie.
Także takie live'y będą powtarzały się częściej, być może jutro już w zupełnie innej miejscowości. Zobaczcie, jacy oni są karni. Stoją w kolejkach, jest tam jakiś punkt, który jakiś robi wielkie show, to chodzi o to, że żarcie na pewno jest bardzo dobre, no i automatycznie jest tak, że zobaczcie, oni sobie tu po prostu stoją i po prostu tutaj dzielnie czekają.
Jest coś dobrego, to ja poczekam.
Tak jest. I niektórzy czekają godzinę lub półtorej w kolejce.
Nie.
Co tam znalazłaś ciekawego?
Proszę?
Co ciekawego znalazłaś? Bo się uśmiechnęłaś? Myślałem, coś ciekawego znalazłaś, że się aż uśmiechnęłaś. <laughs> Nie, nie. Nie, nie.
Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie.
Dobra, to chodź pójdziemy tutaj w prawo. W prawo i potem skręcimy w prawo. No i wszędzie to, co mówiliśmy wcześniej, automaty, prawda? Automaty do gier różnego rodzaju. Na jednym z naszych filmów, tym co chyba się już pojawił, jest tam takie automaty, wiecie, że oni nawet w Tetrisa grają na ulicy? Nie?
Wczoraj byliśmy chyba na tej takiej starej ulicy, nie?
Tak jest.
Takiej Antique Street?
Wczoraj czy przedwczoraj?
Wczoraj?
Przedwczoraj, bo wczoraj byliśmy w cyrku, w zoo.
Aha, no tak, no to przedwczoraj.
Wczoraj byliśmy w zoo i film z zoo właśnie się wgrywa, będzie za 4 godzinki na kanale.
No, ale tu jest cała gablota.
Dokładnie. Tutaj jakbyś sobie chciał coś zagrać, chciałabyś sobie coś zagrać, nie ma najmniejszego problemu, ale tutaj możesz maskotkę wyciągnąć, bo tam co widzieliśmy, to był normalnie Tetris.
Tak.
I wyobrażacie sobie, że ludzie wrzucają kasę do urządzeń. Każdy z nas ma dzisiaj Tetrisa w telefonie, ale oni i tak wolą grać w takie, które stoją na ulicy.
W telefonie.
No tak mają, co zrobisz?
No, przy dużym monitorze, w towarzystwie kolegów, którzy też grają, zaraz na fotelu obok.
Dokładnie. I koleżanek. Oho, piesek, patrz, jest.
No.
I czeka grzecznie. Tutaj też ludzie grzecznie czekają po kawkę. No ale oni są karni, nie? Jak trzeba czekać, to czekają. Nie ma najmniejszego problemu. Jak trzeba stać w kolejce do autobusu, to stoją w kolejce do autobusu i nie ma z tym najmniejszego problemu. Jak patrzyliśmy w metrze, to się ustawiają tak, żeby wszyscy najpierw wyszli z metra, a dopiero potem następni wchodzą i jest wolne przejście. No to w Azji mają naprawdę opracowane do perfekcji, nie?
Tak, zgadza się, bo to nie tylko tutaj na Tajwanie, ale w większości krajów azjatyckich to widzieliśmy.
Dokładnie. Nikt się nie pcha na siłę, nikt nikogo nie próbuje przepchnąć, nikt nikogo nie próbuje popchnąć. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie.
Wchodzenie do autobusów z ulicy to też jest w rzędzie.
Bardzo, ale jakie grzeczne, nie?
Tak.
Takie wszystko jest bardzo ugrzecznione. Przynajmniej tak to wygląda. Chociaż mówią, że Azjaci, niektóre narody azjatyckie są bardzo brutalne. W prawo na pójdziemy. No i sobie wyjdziemy tutaj na tą główną ulicę. Skąd zaczynaliśmy wcześniej. To jest tutaj właśnie, bo tam żeśmy wysiedli, stamtąd żeśmy przyszli. Jak wrażenia? Zupełnie inna, nie?
Fajna, tak, oczywiście inna niż w ciągu dnia, ale jest bardzo mała.
Mała, nie?
Mała w porównaniu do tych wszystkich ulic w Kambodży, do tych ulic w Tajlandii.
Uuu, tak jest.
To one się ciągną i ciągną i jest tak, że po lewej i po prawej stronie coś się dzieje.
No dokładnie, dokładnie. Tutaj jednak ruch jest troszkę, czyli ulice są troszkę krótsze, ale ruch też jest duży.
No tak.
Trzeba przyznać, że ruch jest dosyć duży. Czekajcie, zaraz tutaj gdzieś przejdziemy w prawo, lewo jeszcze. Nie, to nie jest to miejsce, myśmy się pogubili troszeczkę. Pójdziemy prosto, tak, pójdziemy prosto. O, tu jest wejście, zobacz. Do tej ulicy, bo wtedy skręcimy w lewo. Idziemy? Tak jest, mamy tutaj, witają na ulicy, także idziemy. Idziemy na tą ulicę, to jest taka ulica rozrywkowa, wieczorna, gdzie spotykają się mieszkańcy, no i chyba turyści, bardzo dużo turystów. No bo zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Wszystko jest przygotowane pod turystów.
No tu pięknie panie ubrane.
Tak jest.
Takie po prostu lalkowate wręcz stroje.
Zobaczcie, jak oni się tu ubierają.
Tu po prawej również.
No ale wiesz, piątek popołudnie. Nic tylko zdjęcia nie tu robić, no.
Piątek popołudnie, no to zaczyna się chyba już weekend, co? I to sobota. My jutro opuszczamy Tajpej i jedziemy dalej. Jedziemy w kierunku jakiej miejscowości, Martynka?
Kaohsiung.
O, ja jeszcze raz powiedz.
Kaohsiung.
A no właśnie, w tym kierunku. <laughs> Kto to zapamięta te nazwy? Ja nie mam pojęcia. Dzisiaj żeśmy z taką dziewczyną rozmawiali, spotkaliśmy pierwszą Polkę po prawie 2 tygodniach w Azji. No to znała akurat nazwy, nawet mieszkała w niektórych z tych miejscowości. Gdzieś tutaj studiuje gdzieś tutaj właśnie w Tajwanie, na Tajwanie, na uniwersytecie tajwańskim jakimś. No tak jest, tak to tutaj wygląda. Ale powiem Wam, że naprawdę bardzo, bardzo fajnie, jeżeli chodzi o to, jakie oni tutaj mają kulturę życia, to wygląda to dla nas jako dla przyjezdnych bardzo tak atrakcyjnie, bardzo ciekawie, nie? Ale jak jest tam oryginał, tak.
No bo ona jest bardzo odmienna od nas, tak? Dlatego.
Ale jak jest naprawdę, czy im tu się żyje dobrze, no to trzeba byłoby z nimi porozmawiać. O, patrz, tutaj są automaty do gier. Chodź, ja pójdę zobaczyć. Zobaczcie, jakie oni tu mają automaty. Ty, kuleczka wypada, Martynka. I się normalnie toczy. To nie jest żadne wielkie halo. Czy pieniążek. Kulka, ty, normalnie kulka. Możesz zagrać taką ten.
Kulkę, wrzucasz monetę
Tak jest.
i grasz.
Takie rzeczy. Tylko mówię, wszystkie te gry dzisiaj są dostępne na telefonach komórkowych, ale oni nie, oni będą kasę tutaj topić w takie gry. No i powiem Wam jeszcze jedną rzecz, że oni tutaj mają jednak tak, że są do tego hazardu chyba przyzwyczajeni od małego, nie?
Tak.
Bardzo wielu, bardzo wielu Chińczyków, ja nie mówię, że z Tajwanu tutaj, ale z Chińczyków w ogóle, jeździ do Makao, gdzie po prostu Makao zarabia miliardy na...
Tam gdzie są dzielnice kasyn.
Tak, tak. A to jest na naszym filmie, na jednym z naszych filmów. Myśmy wtedy poszli tam, no teraz idźmy tu. Obeszliśmy dookoła kwartałem. To gość musi mieć dobre chody, skoro tutaj blokuje całe skrzyżowanie. Jakiś znajomy prezesa, który rozdaje koncesje na gry i zabawy popołudniowe. Ciekawe, co tu się będzie działo po północy, jak wszyscy będą wracali z pokazów dronów. Bo dzisiaj o godzinie 22 w tym najwyższym budynku w Tajpej, czyli Taipei 101, odbywa się pokaz dronów i pokaz sztucznych ogni w związku z tym, że dzisiaj właśnie jest ten Dzień Niepodległości. No tak, tak to mają, tak to tutaj będą świętować. A czy my idziemy w dobrym kierunku? Ja się trochę pogubiłem.
Później będziemy szukać przystanku.
<laughs> Na razie patrzymy, co tutaj wygląda, jak tutaj to wygląda.
Na razie sobie spacerujmy.
Co znalazłaś ciekawego? Jakieś szmateksy?
Zobacz, ludzie chodzą, wychodzą z pełnymi tobołami. Pani jedzie, naleśniki będzie sprzedawała, zobacz. I już się ustawiła.
Pan, proszę pana, pan.
Tylko czy to pani?
Pan, proszę pana, pan.
Pan? Ale pan miał ładne kolczyki. Być może taki paniopan to był. Bo tutaj paniopanów też jest trochę. Oni, wiesz co, jadą szybko, szybko, bo wszyscy chcą zająć jak najlepsze miejsca. Widziałeś, jak ją przepychał?
Tak.
Tak, także tutaj jak chodzi o kasę, skończyła się miłosierdzie i po prostu agresja 10. A tu przechodziliśmy koło państwa. Tam są też te, wymalowane chyba te. No nie wiem, ja nie jestem, jestem głuchy na jedno ucho, ale czy pani ładnie śpiewa?
Rzecz gustu. Jednym się może podobać, innym nie.
Rzecz gustu. No właśnie, tak?
Mnie się nie podoba, ale tam ludzie byli zachwyceni, bo nagrywali.
Tak?
Tak?
Wow, no to może jakaś gwiazda lokalna, tylko myśmy o tym nie wiedzieli.
No my jej nie znamy, dokładnie.
Patrzcie, jaki wóz bojowy na dwie osoby. Kierowca i kierowniczka. I można jechać. Ale każdy sklep tutaj nawala głośno. A nie, to nie była jednak ta pani chyba śpiewająca. Powiem wam, że każdy sklep tu nawala muzą. Jest taki harmider, taki hałas, że mało co tutaj słychać, jeżeli chciałoby się z kimś porozmawiać. I mam nadzieję, że nas słychać, że tutaj przez mikrofon słychać. No i wszędzie jest zbieractwo, nie? Wszędzie zbierają albo na kotka, albo na pieska, albo na jakieś inne stworzonko. Wszędzie, wszędzie, wszędzie. Tak jest. A to jest, Martynka, tam byli, patrz. Stamtąd żeśmy przyszli.
Tak.
Stamtąd żeśmy przyszli. Wiesz co, to może pójdziemy tutaj, w tym kierunku. Dobra. No to idziemy tutaj w tym kierunku. Tu wam pokażemy, jak to wszystko tutaj wygląda. Jak wrażenia, jak się wam to podoba, bo powiem wam, że no jak ktoś już tutaj był parę razy gdzieś w azjatyckich miastach, w takich państwach, które gdzieś mają takie ulice, szczególnie miastach, nie państwach bardziej, no to jest wszystko bardzo podobne, nie? Dla nas, ale jak się było pierwszy raz jest, albo się to widzi gdzieś naprawdę takim gdzieś, no na żywo, najlepiej na żywo, no to jednak te napisy chińskie, ci ludzie, no robią wrażenie. I oni, tak jak Martynka powiedziała dzisiaj, są po prostu zupełnie wolni, wyzwoleni. To chodzi o to, że chodzą sobie ubrani jak chcą. W ogóle się tym nie przejmują. Czy on nosi, jak mówiłem, czy ona nosi sukienkę na spodniach, czy spodnie na sukience, to nie ma dla nich żadnej różnicy.
Co, co? Piosenko?
Ja nic nie mówiłam, ale mogę dopowiedzieć, czy jeżeli jest 40 stopni, a nosisz grube podkolanówki i do tego kozaki, to też jest tutaj okej.
No to jest. <laughs> Tak jest.
Jedna może iść koleżanka w japonkach, gołe stopy, a druga w kozakach i w podkolanówkach.
Dokładnie. I tak to tutaj wygląda. Tak to tutaj wygląda. A ludzie, patrz, chodzą tutaj, rozdają <laughs> te Red Bulle. Promocji jest bardzo dużo, bardzo dużo ludzi tutaj zaczepia innych, żeby kup pan cegłę, kup pan cegłę. No ale przecież to na tym to wszystko polega, prawda?
No jak na każdym targu.
Dokładnie, dokładnie. To nie jest targ nocny, taki typowy targ nocny.
Nie, nie, nie.
Bo na targ nocny się wybierze.
Bo tutaj nie ma tak bardzo dużo tych street foodów, nie?
Tutaj nie, tutaj nie.
Tych jedzonek w takich warunkach. Tutaj nie ma tego.
Na street foody się wybierzemy wieczorne jutro albo pojutrze. I wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może wtedy też się nam uda zrobić stamtąd live'a. To przede wszystkim zobaczymy, jak z zasięgiem internetowym, a w ogóle musimy zobaczyć, jak ten zasięg tutaj wyszedł. No dobra, słuchajcie, wiecie co? To ja będę kończył tą transmisję. Już żeśmy pokazali, troszeczkę pochodzili. Wyszło jak wyszło tutaj. Zobaczymy, jak to się tutaj zapisze potem. Także dziękujemy Wam bardzo, że z nami byliście. Pozdrawiamy serdecznie
Pozdrawiamy.
i życzymy miłego weekendu, ale w weekend się jeszcze na pewno usłyszymy. Na pewno zrobimy live'a w weekend albo w sobotę, albo w niedzielę, albo może w sobotę i w niedzielę, to zależy.
Zobaczymy. Bawcie się dobrze. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Na razie, miłego.